Dzień doberek, moi drodzy. Dzisiaj nagrywamy Minecrafta na nowej mapce. Zaraz wam wszystko pokażę. Oczywiście wszystkie modyfikacje wraz z tą mapą znajdziecie w opisie, także warto tam zajrzeć, zobaczyć, jeżeli chcecie u siebie grać z tymi modami, co ja mam. Spójrzcie, mam nowego skina. Co prawda jakby oczy się nie zgadzają, bo ja mam e, brązowe, no aczkolwiek reszta się zgadza, więc no wzięłam tego skina, bo jest trochę lepszy od tamtego, wiecie, systemowego. Więc zaczynamy sobie, kochani. Tutaj poprowadzę was po mapce. Zaraz przejdziemy do koników, bo sobie też pobrałam skórki dla tych koni nowe. Także będą jeepsiaki, haflingery, fryzy, normalnie co sobie tam wymarzycie, fiordy, i tak dalej, i tak dalej. Mapa się prezentuje następująco. Moim zdaniem ona jest duża, nawet macie wioskę villagerów obok. Także nice, bardzo fajnie to wygląda. No i co? No bardzo urocza jest ta wioska zrobiona, jakby... Kurde, myślę, że to jest jedna z moich ulubionych, bo ja lubię tak, wiecie, mało kameralnie, że stajnia, dużo pastwisk, bardzo dużo pastwisk. Zobaczcie, jakie pastwisko to jest duże, razem z jeziorkiem, z wiatą. Normalnie marzenie. Tam jeszcze mamy z tyłu taki mały lążownik. Też nie wiem, czy cokolwiek porobimy na nim, ale nieważne. Tutaj obok kolejne pastwisko, kolejne pastwisko. Wielka, wielka stajnia. Nawet mamy już przyczepy postawione razem z tym modem z przyczepami, więc to dla osób, które chciały te przyczepy sobie dać do Minecrafta, to możecie pobrać sobie właśnie ten cały pakiet um, i tam będziecie mieć na pewno. No i tutaj mamy kolejną stajnię. Ta stajnia, myślę, że to taka bardziej dla klaczy jest, bo one, te boksy są trochę, troszeczkę większe, także sobie przeznaczymy ją na hodowlę. Zobaczymy, zobaczymy. W ogóle wpadłam na pomysł, kochani, żeby zrobić taki challenge sto dni w Minecrafcie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i czy chcecie zobaczyć w moim wykonaniu taki challenge. Będzie na pewno hardkorowo, bo ja długo nie gram ogólnie, jak już siądę grać, to coś tam nagram, godzinka, dwie i tyle, nie? A sto dni, no oczywiście w grze sto dni, nie, nie, nie tak na żywo, bo to, to już bez przesady. No, to zostawcie komentarz. Tutaj mamy taki domek nasz fajny, super, kuchnia nawet jest. Naprawdę to jest takie... Ta mapa jest taka właśnie fajna, kameralna, miła, taka cozy, o, można by rzec. No dobra, resztę pomieszczeń to sobie będziemy w trakcie gry odkrywać, bo ja też jeszcze tutaj za bardzo nie chodziłam po tej mapie, tylko tak, wiecie, z grubsza. E, no więc stworzyłam na szybko pierwszego konia i jest to jeepsiak, taki siwy. Zobaczcie, przełączę, o tak będzie lepiej. Siwy jeepsiak ze szczotami i on ma tutaj, jak widzicie, taką odmianę bardziej na brzuchu, tutaj na pachwinach i na pyszczku. Wygląda, jakby był kremello, a nie siwy.
No ale w sumie nie wiem, oceńcie. Może to jest jakiś siwy, wiecie, Max Sabino czy coś w ten desen, bo takie maści to y, u gypsiaków też istnieją. E, chociaż no wiadomo, ja tam te rasy to sobie tak dopowiadam, bo e, twórca nie wiadomo, czy miał to na myśli, że to taka rasa, ale tak wygląda, więc myślę, że tak. Dobra, lecimy dalej z koniami. Weźmiemy sobie jajko. Od razu sobie wezmę lazuryt, żeby maść zmienić. Możemy to robić komendami oczywiście, żeby wpisywać, ale ja nie, nie pamiętam tych komend, więc zrobimy tak, że sobie z, zespawnujemy tutaj kilka koni i ja im po prostu będę maść zmieniać lazurytem. O, dobra. Nawet serduszka się nie pojawiła, bo ja ślepa jestem. O, dobra, tu mamy fiordzika, spójrzcie. E, Rod Black, czyli mojego, moją ulubioną maść, jeśli chodzi o fiordy, Rod Black. E, czerwono-błana dla niewtajemniczonych. Ładnie wygląda, ktoś tu się postarał, nawet szczoty takie z tyłu dał, lekko zarośnięte temu fiordzikowi, więc kolejny koń to jest fiordzik. Dalej weźmiemy sobie tego. Chodź ten tu zenek. Wszystkie to są zenki, bęki i tyle, no. O, dobra, i mamy, proszę państwa, Haflingera, spójrzcie. Nie no, top. Jakby Haflingery to też moja ulubiona rasa jest zaraz po fiordach, bo jakby, kurde, no wiecie o co chodzi, jak zaczynałam jeździć konto, konto, co ja gadam? Jak zaczynałam <laughs> jeździć konno, to jeździłam na Haflingerach, Hucułach, no i na fiordzie. Na fiordziku moim ukochanym Lopezie. I jakoś tak sentymentalnie do tych ras podchodzę. No dwa, że Haflinger mi się mega podobają i grzywa, jakby temperament takie ładne, kasztanowate, z jasną grzywą, bo tak, Haflingery są kasztanowate, jakby ktoś nie wiedział, tylko po prostu gen mają jakiś tam o nazwie, nie pamiętam jaki, który po prostu robi tak, że grzywa jest y, jasna, nie? I wygląda prawie jak Izabel, ale to nie jest Izabel, tylko kasztan z rozjaśnioną grzywą. Ja nie wiem, czy ten fryz będzie mi tu działał, bo to jest jeden dwadzieścia jeden wersja. O! <gasps> Ale mega! Dobra, mamy kolejnego kunia. Tym razem nie wiem w sumie, co to za rasa, bo nie ma szczot, więc można by uznać, że... Co no, Andalus? No Andalus raczej nie. Mustang? Albo American Paint Horse. O, o, tu już lepiej brzmi. No. Dobra, uznajmy, że to jest American Paint Horse. Yy, także tak się prezentuje, długa grzywa, tutaj latarnia ładna na pyszczku. Kary, cztery skarpetki, długa grzywa. Dobra. Czy jeszcze nam jakiś koń został? Tam jest. Co on tam robi w ogóle? O! Ten.
No jak myślicie, czy to jest gypsiak? Też ma szczoty. Co prawda ma tylko z tyłu, więc może bardziej pod zimnokrwistego takiego mi przypomina konia. No powiedzcie, na jaką rasę wam wygląda ten kuń? Hm. Zostawiamy go oczywiście. Najbardziej taki gypsiakowaty, co ma szczoty całe zakryte, to yy, nie ten. Ja go kiedyś miałam, ale chyba, chyba go tutaj już nie mam. Że on jeszcze z przodu miał szczoty, nie? Końska kupa, no dzięki za informację. A tutaj mają tylko z tyłu. No nieważne, dobra. Będzie co będzie, jest dobrze, mamy y, te konie, jeszcze sobie na szybko zobaczę, czy mam jeszcze jakieś inne skórki. O! No i jest, tylko jakby bez szczot. What? <laughs> Może dlatego, że właśnie um, to mi się nie wczytał ten mod do końca tamten. Ale jazda. Muszę powoli, bo jesteśmy blisko. O! No jest, ale szczot nie ma. Nie ma. Nie ma szczota. Oni powinni we trójkę mieć takie szczoty długie. Udało mi się załadować tą paczkę zasobów i jest ona właśnie tutaj. Person czterdzieści cztery, jak widzicie. I ona właśnie robi tak, żeby te grzyby było widać. I szczoty. Pisze, że wersja niezgodna, ale zaraz zobaczymy. No, skoro się załadowały konie, no to chyba działa. Patrzcie, i szczoty już są. Tadam! Tararam. Tam. Y... What? Co się dzieje? Szczoty są, y, ale konie zwariowały. What? Nie, no po prostu Minecraft, kocham Minecrafta, naprawdę. Mody, y, super, świetnie. Chociaż widać szczoty. <sighs> Cofnę. Już, już jest inaczej, nie? Ej! Znowu tak, też tak robi. O. Coś, coś, coś nie tak było z tamtym, czyli może, możliwe, że czegoś mi brakuje. Dobra, zostawmy tak jak teraz. Jak oni już tak jedzą. Jest dobrze, jest dobrze. Widzieliście, szczoty fajnie wyglądają. Może u was będzie to działać na pewno. Ja tutaj mam za dużo tych modów. Albo czegoś nie pobrałam i dlatego mi to tak nie, nie wchodzi. Mi się podobają bardziej bez szczot, więc zostawmy tak jak jest, skoro działa. No i git. Czekajcie, ja miałam zobaczyć, które to jest które. To jest jaki koń? Nie to tutaj klacz.
Tu mamy klacz, żeby wiecie, zrobić sobie hodowlę jeszcze przy okazji. Eee, o, klacz i ogier, to możemy ich tutaj rozmnożyć, jak już jesteś, jak już są obok siebie, to czemu by nie? Czemu by nie skorzystać? Syły. Czekajcie, to nie taka pasza. Różana pasza, no teraz to już pamiętam. Mhm. Zapomniałam, że ta, ta, ta otwarta ma być. Tą dajecie do boksu chyba, a tą dajecie bezpośrednio koniu. Dobra, proszę. I proszę. Proszę się łączyć. Łączcie się. <gasps> Co za... Normalnie, nie wiem, pa. Jeszcze poszła, obraziła się. Obraziła się, wyszła tam. Chodź tutaj, Zenek. No żeby tak to... O. Dobra. Udało się. Ile? trzydzieści minut? Dobra, trzydzieści minut. Poczekamy na te źrebaczki. Poczekamy. A przy okazji sobie weźmiemy którego? Może to Hafisia. Haflisia. Haflingerka mojego kochanego. Nie, nawet owiki, tylko te szczoty. Ej, owiki zakładacie, zakładacie tymczasem szczoty. E, nope. Do widzenia, nie ma. Okej, to idziemy sobie zwiedzać coś. Gdzie jest ten ten do otwierania? Aha. LOL. Co to było? Się otworzyło i nara. Flat animation nie mam pobrane, więc dlatego tak ten kus i wszystko jest takie zwykłe. No ale ta grzywa to mi się tak podoba. Nie no, mega jest, naprawdę. To się postarał z tą grzywą. No i tutaj mamy właśnie tą stajnię, co wam pokazywałam. Zmieścimy się. O, zmieścimy się na centymetry. Na centymetry, ale się zmieściliśmy, nie? I tu jest ten lążownik. E, jakby... Hmm. No. Powiem tak. Nie. Nie podoba mi się to. Wejdźmy sobie szybszym. Nie chcę. Zapomniałam potiona dać, żeby na full było. Ale pojedźmy na ujeżdżalnię. Ujeżdżalnia akurat bardzo fajna. Taka nie za duża, nie za mała. Na skoki się nada. O, proszę bardzo.
Jednak stwierdziłam, że w sumie fajnie by było w kolejnym odcinku pokazać wam tego źrebaczka i zrobić hodowlę. Szykuję następne nagranie, to się ładnie załaduje i będzie źrebaczek, od razu nagramy sobie na wstępie, jaki się tutaj urodził. Także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia do następnego odcineczka. Pa, pa!